Już siemano, z tej strony Dzik Wiktor. <clears throat> Witam was w dzisiejszym moim pierwszym odcinku z Bloxburga. Jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję. Dzisiaj jestem sam. <clears throat> I postaramy się to, to odcinek zmieniać. Nie chcę już być tutaj tak sam. W dzisiejszym odcinku <clears throat> zrobimy tutaj ścieżkę, ale najpierw muszę zrobić, więc może wam wkleję jakąś urywkę. Więc widzimy się, jak już coś zarobię. Dobra widzowie, mała urywka. Yy, sorry za tą czapeczkę i za te włosy, ale mi coś się zepsuło, zbagowało. I właśnie dostarczyliśmy pierwszą pizzę. Yy, pracuję w Pizza Planet jako deliver person. Dobra, widzimy się już następnym razem to w domu. Dobra widzowie, już jesteśmy. Nie zarobiłem zbyt wiele, osiemset sześćdziesiąt dziewięć. No a z czego sto muszę odjąć, no to siedemset trzydzieści sześć zarobiłem, bo mi na razie, <clears throat> bo mi się nie chciało na razie. Yy, I zrobimy na razie pół. Aha, to jest basen. Build, fences, mailbox, roof. Aha, roof. Utilities, all windows, walls, war stream. Aha, to jest to. To jest to. Chimneys, fireplace, paths. O. O nie, od razu, już źle. Path. Tutaj chciałbym koło tego są takie przejście. Tutaj potem zrobimy teraz. Chyba w tym odcinku damy radę. Okej. Koło tego najbardziej to bym chciał taki płot. <clears throat> O, właśnie taki. Nie no, na bank nam się nie uda.
Patrzcie, ile to już kosztuje. A ja, zrobi-, a ja zrobię na razie tylko tyle. A no to... No to chyba tyle. Ale dobra. Nie no, już nie będę leciał do pracy. Chodzi o... O. No i tutaj posadzimy jakieś drzewko. Tu jest wyjazd. Nawet tak fajnie jakby ten. Ehm, I wam pokażę mój domek. Światło. Garaż. Chyba drzwi będę wymieniać. Nie pytajcie się, dlaczego są takie, ponieważ yy, sprzedawca powiedział, że da mi w promocji samochód, ale z jakimiś uszkodzeniami. A to dał mi taki samochód. Z takimi siedzeniami, który chyba sam murował. Które? E, tutaj widzowie chciałbym zrobić taki mały kącik na odkurzacze i na takie rzeczy. Mm. Tutaj mamy lodówkę, kuchenkę, zlew, światło kolejne. A tutaj mamy salon. Tutaj chciałbym też z czymś to zapełnić, bo jest strasznie pusto. Tutaj mamy mały telewizor. Potem mamy kuchnię, to wam pokazywałam. Idziemy do góry. U góry ściany niepomalowane, nie mamy jeszcze pieniędzy. Tutaj mamy <clears throat> nasz taras. Zamknij. I okej. Tutaj mamy taki salon. Salon do ćwiczeń. I to też nie działa chyba. I to tyle. Najlepsza jest piłka, można pokopać. A światło zgaszę. Tutaj mamy łazienkę. Oczywiście takie jacuzzi porządne. Zlew, okno. Będzie roleta. Mój pokój.
O, tutaj mamy pokój gościnny. Szafka. Łóżko. Jakby chcieli, mają telewizor od babci. A światło nie zgasa. Tutaj <clears throat> jeszcze... Aha, tu są schody, to tu nie. A tutaj co jest? Mój pokój. Aha. No i to jakby mój cały dom. Ale jeszcze mnie trochę stać, no to pomaluję. Czekajcie. E, to materiał jest... Kolor najpierw. Tak, kolor dobry. O, i to. Czy ścianę pomaluję, tylko też na jaki? A, takie niech będą. O. No i to. I zaczekajcie. No, dobra, obojętnie. Dobra, widzowie. Pokazałem wam cały mój domek, co zbudowałem, czego nie. <clears throat> Następny odcinek możliwe, że z blo- Następny odcinek z Bloxburgen możliwe, że będzie z Kamilem Robakiem, ale nie wiem. Żegnam się z wami. Na razie. Cześć i pa pa pa!